Heja, idę do horsiaków w ogóle dzisiaj. Jazda próbna na Kindusiu, bo jest nowy właśnie i on jeszcze nie mógł jeździć w ogóle i dzisiaj jest ze mną moja koleżanka, będzie mnie trenowała ogólnie. E, właśnie mówi wam heja i w ogóle dobra. Mm, jaki sprzęt na niego w ogóle jest dzisiaj?
No, możesz sobie wybrać. Te ogłowie. Czekaj. Te ogłowie lub tamte czarne ogłowie.
A chyba te, bo będzie lepiej pracować, bo z wędzidłem jest.
No to weź sobie y, pląż albo uwiąz, po prostu go dobrze chwyć.
Ła.
Bo ja kantara zapomniałam.
Aha, dobra, to trzeba iść po kantar.
Więc lecimy.
Y, więc lecimy, ale zaraz zatrzymamy, bo po prostu jestem u, tak, y, u koleżanki jestem i po prostu u niej jest remont i dobra.
Bo u mnie jest remont.
I też będę oczywiście u nas nagrywać, słyszycie to. No.
Jest mniejszy płatek.
Ogólnie już wracamy, w ogóle ona nie mogła znaleźć kantarka, więc yy, tak, i więc yy, wzięłyśmy tego, bo po prostu nie miałyśmy.
Tego, co mieliśmy wziąć.
<laughs> Ale dosłownie.
Kupiłam.
Nie wiadomo.
Po horsiaki.
Po horsiaki, yy, horsiaka, bo ona dzisiaj nie jeździ, nie?
Horsiaka. Bo ja dziś trenuję.
No właśnie, ona dzisiaj nie trenuje, bo on, ten gnojek, może coś wykombinować. Czekajcie, bo muszę tak oto zrobić, takie. Nagrywa, jak ja zakładam kantar profesjonal. Normalnie.
Dobrze go zakładasz?
No właśnie chyba nie.
Czekaj, a jest taki dzyndzel jeden na dole?
Gdzie?
Taki jeden, tylko jeden. Jest?
Nie.
No to źle. Czekaj. Tak, dobrze jest.
Tak o.
<laughs> Bo jest mały dzyndzel.
Dobra, zaraz idziemy po normalnie. To jest mały szczur w ogóle.
No, ja idę po uwiąz, czekaj.
Boże. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, ja idę po uwiąz, idziecie ze mną. Uwiąz.
Ten mały dzyndzel się schował gdzieś nam tutaj.
Ale to nic.
Mhm.
Piękny, popsuty padok.
Tak, dosłownie.
Ktoś mi usiadł na niego.
A gdzie?
Tu.
Kto ci usiadł?
No i Agata.
Aha, jej koleżanka i moja.
Nasza.
Nasza, znaczy?
Nasza bestii.
Bestie, więc...
Dobra.
Dobra.
No to przywiąż go. Albo tutaj.
Wyprowadzamy go.
Tutaj na myjkę, albo tutaj.
Idę z nim.
Tutaj na myjkę, bo to piękne.
Chodź mój. Dobra, idziemy. Gdzie na myjkę?
Tam. Nie widać, nie?
Tu?
Tu, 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 tu. Przywiąż.
O, bo...
Daj, nagram, nagram. Żeby domów nie było widać.
Kurde.
Dobra, przywiąż go po prostu na pła.
Okej, bo chciałam...
Czy postarasz się on. Bo bardzo się nie da. Normalnie.
No, dosłownie.
Ten konik.
Dzwonić.
No, mój.
Ale profesjonalnie umiem zawiązywać, nie?
To jest Suzy ogólnie ten konik.
No dosłownie. To jest Suzy, bo ja go nazwałam.
Na Partynicach kupiliśmy.
Znaczy ja kupiłam, bo to jest mój.
No, Kierel.
Dobra, ona przestała nagrywać.
No na chwilę, no ale wstrzymałam.
O, mama jej.
Nie, wołałam, bo myślałam, że idzie. Tak ślicznie. Ej, kanter do niego pasuje. To jest ogólnie na mojego konia. Tylko pożyczyłam. No. Co? To jak ja teraz zobaczę. Raz. Trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz ja zakładam.
Dobra, ona zakłada. W ogóle to... Dzisiaj miała ląż.
No tak.
Chyba nie.
Tak, bo trzy razy.
Dobra, bierzemy lążę. W ogóle ona taką ładną zrobiła lążę. Taką ładną. Ogólnie my się bawiłyśmy. Podwójny jest koniec i w ogóle zrobiłam dziurę. Tak, dokładnie. I której lążę miała.
Co ja zrobiłam? Dlaczego?
Dobra, coś mi się wyms- wymknęło.
Sknęło. Do, dobra, ja mam tu lążę.
Dobra.
Więc no, lecimy.
Czekaj.
Czy ja mam nagrywać?
Nie, spoko. Dobra.
Dobra, no to lecimy na halę. Bo będzie na hali. Bo jest lepsze światło.
Ej, ty. Nie rwij się, ty dziadzie. Chodź tu.
I żeby nam nie uciekł.
No bo po prostu tutaj może na maneżu zawsze się zerwać, nie? Nie wiem, kto to otworzył.
O, remont. Zapraszam.
Bo może, bo on jest jeszcze młody i może się spłoszyć.
Ogólnie ja będę chyba z konia nagrywać. Albo moja profesjonal <laughs> koleżanka. Ale chyba po prostu będę z konia nagrywać.
Na tą halę nie.
No chodź tu! No, co? Co to jest? Aha!
Znaleźliśmy kantar.
Super. Kantar, który mieliśmy wziąć.
Taki kantar.
Tak.
Znaleźliśmy taki kantar.
Tak.
Bo byliśmy na chwilę na hali chyba.
No tak.
A, dobra, zastąpię sobie go chwilę znowu. Zaraz podam ją. Bo się
Co
Co?
ty zrobiłeś? Chłopie.
Było normalnie zrobię.
Dobra.
Dobra.
Dawaj. Nie, dobra, ja sobie...
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ale zobaczę, czy...
Ja wolę cię złapać. Profesjonal zawiązujemy, bo myślę... Nie zawiązuję, ja robię coś tipa.
Ale później jak dobrze mi pójdzie, to puścisz mnie.
A, zobaczę. Jutro ci puszczę.
A! Dobra.
No.
To on jest piękny. Się w nim zakochałam.
W Kinderze?
No, w Kindusiu małym. Tak z góry wygląda.
Magic. Magic już. I to się da rozplątać.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No. Bo ogólnie nie mam bata. Taki problem, że nie mam bata, więc
Masz.
będę miała.